Na przestrzeni dekad, wieków i tysiącleci ludzie powiększali swoją cywilizację. Już na pradawnych egipskich hieroglifach można było zobaczyć Steve'ka, a każdy szanujący się Steve'ek musiał mieć swoją kobietę u boku. Jeśli jej nie miał, to był tak zwanym jebanym przegrywem. O rany, mam już 10 lat, a nadal nie mam swojej dziewczyny w Minecraft.
Hej.
O, wow, dziewczyna. Hej.
Chcesz coś ze mną porobić?
Ty no nawet mam pomysł. Ech, może znajdę jakiś poradnik.
Jesteś jebanym przegrywem, już przedstawiam ci top 10 sposobów na znalezienie dziewczyny w Minecraft. Numer 1. Zmień tego obrzydliwego skina.
Przecież to ja.
Dzięki mięśniom każda kwadratowa niewiasta jest moja, jeśli tylko chce, ale sam skin nie wystarczy. Zacznijmy na serio. Po pierwsze, wejdź na minecraftowy serwer. Numer 2. Wybierz dziewczynę z fajnym skinem. Pamiętaj, że nie liczy się charakter i uczucia, tylko świetne 4 litery. Numer 3. Podejdź do niej, a potem klepnij. Ups. Numer 4. Jednak może warto szanować kobiety i ich prawa, Jednak może warto szanować kobiety i ich prawa, bo dotyczą każdego, niezależnie od płci. Chwila, co jest? Prawa kobiet? <laughs> Nie no, to nie jest śmieszne. Kto jest takim żartownisiem i mi to podrzucił? Szybko przyznać się, bo mam wrażenie, jakbym słyszał napadające mnie feministki. Co do...
Ostro walnięty na łeb poradnik, ale trzeba spróbować. Wy też to widzicie? To dziewczyna. Hej, fajnie chodzisz, mogę chodzić z tobą? I właśnie od wtedy nasze życie było naprawdę cudowne. Spędziliśmy dni, miesiące, lata budując wspólne domki, walcząc z mobami i chillując wieczorami. Ale w końcu nadszedł ten czas. Napisałem jej książkę z tekstem. Młody Hoffa, mimo że mieszkasz w Szczecinie, a ja w Rzeszowie i do tego masz 55 lat, to chciałbym, abyśmy grali razem w klocki do końca życia. Wyjdziesz za mnie? Ona mnie zaprosiła na rozmowę, ślub mogę brać, ale żeby tak rozmawiać?
Siema, o chuj chodzi z tą książką? Halo, typie.